Witam bardzo serdecznie w kolejnej części Zagrajmy w Zagadki Nowego Jorku Epidemia. Skończyliśmy na tym, że mieliśmy przeprowadzić przewód od jednego terminala do drugiego. Używając wszystkich punktów, kątowe przewody można obracać. Także spróbujmy. Wszystkie punkty trzeba zaliczyć. O, ten sobie źle obróciłem. Tak. Okej. Poszło. Aha. Super, wspaniale. Ekstra. Ja myślałem, że będzie jeden tylko. A, no to co? No to muszę to zrobić w taki sposób. Pojedziemy tu, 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 tak, tak. Pojedziemy tu, tu. Coś takiego. I bingo. Nie, jeszcze raz. To musimy tak, góra, dół, góra, dół, no i klops. Tak, tak. Pojedziemy tu, tu, tutaj, tu, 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 w dół. Tak musimy jechać. Aha. No nie fajnie. Ale jazda. A gdybyśmy zrobili... Tak też nie mogę zrobić. To musiałbym zrobić tak? Ale tu zaś nie pojadę. No to tak bym musiał jechać. Tak. O, chyba. Zdolniacha, no pięknie. A, bo tu są trzy te panele. Nie zwróciłem uwagi wcześniej. Brakuje uchwytu przełącznika nożowego.
O, pojawiło się napięcie. Ciemno tu, muszę zapalić światło. Mam dużą deskę, mam małą deskę. Ale jak ci zaświecę światło? Proszę, obiekt zmiennokształtny. Potrzebuję klucza. Brakuje kawałka przewodu. Tam już byłem. Tam już byłem. Mam już duże deski. A może deski trzeba tu wrzucić? A jednak. Do dobrego ognia potrzebuję zarówno dużych kawałków drewna, jak i mniejszych, które pomogą rozpalić te większe. Czyli już wiem, po co mi są te deski. Ja myślę, że z tych desek coś sobie zbudujemy. Ale nie. Mamy co? Fragment balustrady. Mamy kolejną małą deskę. Dobra, mamy 4 deski małe. Tutaj myślę, że coś łączy się z podstawą tego krążka. Dobra, na razie tym się nie będziemy przejmować. Idziemy rozpalić ognisko. Smoła. Smoła jest bardzo lepka, to może się przydać. No już przecież wziąłem. Fragment balustrady. Pokryte smołą. Napraw urządzenie, wspaniale. Próbkę wirusa należy umieścić w naczyniu. W którym naczyniu? W tym?
Zbadaj zawartość próbki. Odkryto. Wirus Zinga szczep ZN11. Zamówienie. Nidovirales. Rodzina Coronaviridae. Szczególnie niebezpieczny wirus, który zaraża ssaki i ptaki. Powoduje choroby układu oddechowego i jest praktycznie w 100% śmiertelny. Choroba rozwija się nieubłaganie. W chwili wpisania tekstu nie stosuje się żadnego leczenia. Rozwój szczepionek jest w toku.
I don't even want to guess what Travis plans to do with this virus. We need to find him as soon as possible.
First, we get out of here. Let's take this wire and try to fix the wiring at the bottom with it.
A ta gra jest z 2018 roku. A kiedy był wirus? Chyba w 2019. Dobra. Co teraz? Muszę przeciąć drut czymś ostrym. Kabel. Dobra. Tutaj jeszcze mamy coś do zrobienia? Nie, ale musimy iść. O, musimy iść tutaj. I tu jest do znalezienia obiekt. Zwykły obiekt. Może tu gdzieś jest schowany. No i mamy. Mamy obiekt. Teraz, o, tutaj jest ten przewód. Aby użyć tego kabla, muszę najpierw usunąć izolację na końcówkach. A nie będę potrzebował jakichś rękawiczek? Nie. Mamy światło, coś tam jest. Muszę to jakoś wydostać. Błyskotka. Co to jest? Aha, dobra, to jest niepotrzebne. Drzwi i tak nie otworzę. Czyli muszę wrócić do tego akwarium. Czy nie? Przesuwając kostki wokół, dostarcz klejnot do otworu w prawym dolnym rogu. Aha, tak to działa.
Ale jazda teraz będzie. Jeszcze raz, damy reset. I musimy pomyśleć trochę. To obniżymy, to nam nic nie da, bo tutaj nic nie wciśniemy. To przesuniemy w prawo, da nam to coś? Nic. Chyba że zrobimy tak. Zrobimy tak. W górę. No i dalej to nam nic nie dało. Nic to nie dało. Jeszcze raz. Góra. Lewo. Dół. Prawo. Góra. Aj. O, może teraz coś. I dalej jesteśmy w tym samym miejscu. Chociaż. No i klops. O. O, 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 o. Tak. Tak. Nic to nam nie da. Muszę zrobić tak, tak. Ale to zjeżdża obydwa. Musiałem zrobić coś takiego. O! Udało się. Muszę wydostać ten klucz. Klucz, mamy klucz. Teraz idziemy szukać drzwi.
Have you seen him, Travis?
No, but I saw a man in a costume and a strange mask.
That's him. Listen, that man is not in his right mind. Believe me, he's very dangerous. Do you know where he could have gone?
I have no idea, guys. In recent months, while working here, Travis became completely detached, spent entire days in the laboratory. If I remember correctly, he bought half of a house in the suburbs. Isolated spot. If you want, you can look for his new address in the Institute directory.
Thank you for your help.
Hurry up, Will. This address for Travis has better be the right place. We need to find him and stop him.
Are you from social services?
Yeah, that's right.
Would you spare 2 minutes for us?
Come on in.
A co to za babuszka? Cóż to za koty?
I can spare you a whole hour if you're happy to take up some chores and help me clean up. Ever since I lost my glasses, I've been totally helpless.
Clean up? Well, we'll help you. Although we came to see your neighbor, Travis. Do you know if he's home?
Oh, I haven't heard from him in 2 weeks now, and <laughs> thank goodness, ever since he moved in here, he's been poisoning me with all his chemicals.
We just want to check in on him and then we'll help you right away, ma'am.
He doesn't open for anyone, not even me. Don't bother trying. Good thing I still have the key to the adjacent corridor.
With volatile chemicals and reagents just behind your wall, you know, this whole underground laboratory could be a serious health hazard. Please, can you give us the key?
We'll make sure there isn't a dangerous chemical leak and no harmful fumes in that part of the house.
Oh, you're sneaky. <laughs> I don't think so. First, you help me. Then we'll see about the key.
O ty, dostań się do domu Travisa. Pomóż starszej pani. Gdzie to mam dać? Tu, do szafy? Nie.
Szufelka. Myślę, że tu trzeba powiesić ubrania. Okej, mamy. Książka, książka. Może tu? Nie. Odłóż. O, co tu się stało? Kłębki przędzy. Kiełki. Kiełki. Musimy gdzieś umieścić ziemię, do tego pojemnika pewnie. Powinniśmy również naprawić karnisze. Dobrze, zrobimy to. O, fajnie. Akurat były dwa obiekty obok siebie. Zmiennokształtny i zwykły obiekt. Torbę. Gdzie dać tą... O właśnie. Worek ziemi, super. Musimy rozciąć. Mam nóż akurat. Dobra, musimy teraz pozamiatać tą ziemię, tak mi się przynajmniej wydaje. Kolejne kiełki. Kolejne kiełki. Tu jeszcze jest coś do zrobienia? Powinniśmy również... No to ja wiem, że musimy naprawić karnisz. Szczotka. Tutaj przechowywane są kłębki przędzy. Półka na nici. Dobra. Ten przedmiot tu nie pasuje. Powieś ubranie. Tutaj coś jest pod tą kanapą. O. Kolejny kieł. O! Nici. Kolejny. Ale gdzie tą książkę trzeba położyć? Dobra, może wejdziemy tutaj teraz. A ja mam szufelkę. Wróćmy. Teraz można tu coś zasiać. Rozumiem. Mamy kolejny kieł. Nie kieł. Ej, co ty? Coś ty taka nerwowa. Kocico. Kiełek. Nici. Kłębka wełny. Kolejny kiełek. Klucz. Jeszcze tu coś znajdziemy? Kolejna nić. Tu jest jakaś szafka. A, tu brakuje teraz kła.
Ładnie. Kolejny przedmiot zmiennokształtny i oczywiście obok był zwykły przedmiot. Tu jest kiciuś, tu nie. Poduszka. Ładnie. A gdzie ona tam poszła? Dobra, bądź tam przez chwilę. Tu są jakieś drzwi. Potrzebuję klucza, mam klucz. Brakuje jeszcze jakiegoś przedmiotu. No to żeś mnie teraz zaskoczyła. To tutaj może ten klucz. Mamy kieł. Co to jest? Myślę, że wszystko powinno leżeć w szkatułce na biżuterię. A to co to? Niech też tu będzie. Ładnie. Wkładamy go. Nici kolejne. Wygląda na to, że sąsiedni korytarz jest za tą tapetą. Na drodze stoi półka, więc trzeba ją jakoś zdjąć. Aby zdjąć półkę i dostać się do tajnych drzwi, musimy odkręcić te śruby. Z pomocą przyszedł nam nóż. Za tapetą chyba są tajne drzwi. No rzeczywiście. I tutaj potrzebujemy tego klucza, który ma ta babcia. Tu nie otworzymy tego. Kiełek kolejny. 10. A możemy to nożem zrobić? Nie. No dobra, no to wróćmy tutaj. Włożymy teraz te kiełki. Zalejemy wodą. Jest nić kolejna. Fajnie. Mamy już piątą. Tutaj były te nici. Tak. I teraz potrzebujemy jeszcze jednego kłębka. Tu jest. Ale tą książkę? Brakuje jeszcze jednego przedmiotu. Gdzie tą książkę? Dobra, na stół. Powinniśmy zawiesić karnisz, ale jak? Czym? Nożem? Nie. Jak to zrobić? Może to trzeba jakoś przesunąć?
No nie zrobimy tego. Powinniśmy również naprawić karnisz. Ale nie mam jak. Babciu, pomogłabyś nam. Tu coś jest. Miotła. Wspaniale. Ale brakuje nam jeszcze jednego klucza do tych drzwi.
Oh, very kind of you. If you could also find my glasses in all this mess. Check the closet.
Okej. Tak właśnie myślałem, że tu będziemy szukać przedmiotów różnych. Nożyczki. Na razie mi są niepotrzebne. Co tam jest? Aha, zbierz kolorowe kostki. I pewnie tutaj będziemy musieli te kostki włożyć. Tu jest klucz, jest kostka. Jest kolejna kostka. Bierz ten klucz, zabierz ten klucz. Muszę przeciąć linę. Dobra. Jest. Mamy już 6. Torebka utknęła między deski. Potrzebuję cienkiego i delikatnego narzędzia, aby ją wyciągnąć. Dobra. I kolejny przedmiot. Wspaniale. Nie idzie mi to jakoś specjalnie szybko, ale powolutku i do celu. Osłona włazu się zacięła. Potrzebuję czegoś, aby ją otworzyć. Tym też nie. A tu? Tu jest breszka, ale teraz mogę zabrać tą breszkę. Wcześniej nie mogłem zabrać breszki. Teraz muszę w to uderzyć czymś ciężkim. Potrzebuję dźwigni. Dobra, tu jest dźwignia. Mamy już 13, 14, 14 kostek.
Potrzebuję cały zestaw. A tu już są dwie, no to co? No to już by było. Tu jest. Proszę. Umieść kostki w pudełku tak, aby ich przylegające do siebie boki były tego samego koloru. No i zadanie na jakiś czas. Fioletowy, fioletowy u góry, no to mamy dwie takie kostki. Gdzie jest fioletowy u góry? Niebieski u góry. Mamy też dwie kostki. Proszę, taki. Ojej, dobra, damy tak. Ciemny zielony tu. I teraz z prawej strony niebieski, z lewej strony zielony jasny. A możemy to obracać? Kostki? Nie możemy obracać kostek. Nie ma takiej kostki. To musimy wymienić chyba na tą kostkę. Dobra, damy teraz tą tutaj. To odłożymy. Teraz potrzebujemy różowy z prawej strony. Nie mamy takiej kostki, żeby był różowy z prawej strony. No to czyli ten może być dobrze. Ale za to ten niebieski tutaj. Czerwony z lewej, też tu jest czerwony z lewej strony. Niebieski i zielony. Tak. Czyli musielibyśmy teraz mieć niebieski, niebieski. Niebieski, niebieski. Z tej strony. Aj, nie mam takiego. A ten? Czerwony z lewej strony też nie ma czerwonego z lewej strony. Odłóż to. Ten. Niebieski. Tak. Czerwony od dołu. To musiałbym zrobić coś takiego. Tu jest czerwony. Niebieski. Nie mam różowego od góry. Więc go zabieramy. Tak. No i proszę, mamy to. Okulary.
Oh, my glasses. Thank you very much. Here's the key, as promised.
Klucz do sąsiedniego korytarza.
Wow. Odsuniemy te deseczki. Wchodzimy. Ciekawe, czy to będą jakieś obiekty zmiennokształtne. Tu jeszcze u babci coś musimy zrobić w sypialni. Teraz wszystko zrobione. Wchodzimy tu.
So, here we are at Travis's. We need to carefully examine everything. We might still be able to figure out what he's planning.
Odkryj plan Travisa. I wydaje mi się, że w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić po sobie kciuka, jakiś komentarz. Ja już dziękuję i do usłyszenia w następnej części. Ale jeszcze teraz kątem oka zauważyłem, że tu jest obiekt. No. I teraz chyba możemy już kończyć. Do usłyszenia. Bye.